Hejka, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. W ten sposób rozpoczynamy kolejny filmik. Tak jak widzicie, ja jestem teraz na Rushden Lakes, mamy sobotę, jest po czternastej, wzięłam sobie hot chocolate i pomyślałam, że zabiorę siebie na weekendowy spacerek. Tak jak wspominałam wcześniej, no już po pracy w tygodniu jest ciemno, także jedyna opcja, jaka jest dla mnie, żeby, żeby po prostu się przejść na świeże powietrze, to jest akurat weekend. I <laughs> właśnie jestem tutaj tuż przy wejściu i okazało się, że jest zamknięta moja ścieżka, a to dlatego, że no ostatnio były powodzie, znaczy no nie jest jakiś duży ten flooding, ale, no ale mimo wszystko nie można przejść. Oprę się tutaj o barierki i będę enjoyować jeziorko, enjoyować ten widok. Dzisiaj rano wyspałam się, był bardzo przyjemny poranek. Miałam taki spokojny, wolny, ale mimo wszystko przeszłam się rano na siłownię, także był troszkę produktywny. Wróciłam, coś tam poogarniałam w, dom, w domku, posprzątałam co nieco. Obiadek mam gotowy, także wrócę z tego spacerku, z zakupów i pewnie zjemy sobie z Krzyśkiem, ponieważ mój mąż akurat dłubie przy, przy samochodzie, więc ja skorzystałam z okazji i zabrałam siebie na spacerek. No mimo wszystko fajnie było wyjść po prostu z domu, przejść się tutaj tak czy siak. A w planach i tak miałam po spacerku przejście się do Decathlona, ponieważ potrzebuję parę rzeczy na siłownię. Korzystając z tego, że akurat teraz jest Cyber Weekend, a w przyszły weekend jest Black Friday, e, chciałabym zakupić prezenty, więc będę robić listę, listę prezentów, e, co, jak, gdzie i myślę, że jutro sobie pozamawiam. Dzisiaj mamy, już nie wierzę, że mamy ostatni dzień listopada i jutro w niedzielę jest już pierwszy grudzień. Jutro za to w planach mamy wyjazd na ten Christmas Tree Field po choineczkę. Domek jest posprzątany, także jutro jedziemy po choinkę, ściągam dekoracje, będę dekorować. Mamy pierwszego grudnia. Jak co roku akurat <laughs> w ten pierwszy weekend właśnie ogarniam, szykuję sobie, żeby już był klimat, żeby już nastawić się na święta. Zamówię właśnie prezenty, także w tygodniu przyjdą. Myślę, że w przyszłym tygodniu sobie je na spokojnie popakuję. No i zostanie mi tylko tak naprawdę Pieczenie, gotowanie świąteczne, więc będę mieć spokój naprawdę na, na jakiś, na przypuśćmy, no mniej więcej dwa tygodnie. Część rzeczy będzie załatwiona, także bardzo fajnie, bardzo produktywnie. Jestem w takim teraz swoim mojo. Korzystam, korzystam, korzystam. No i ja już wróciłam. Wiecie co, w sumie to zdejmę okulary, bo muszę je tak wyczyścić, nic nie widzę w nich już. <laughs> Wróciłam właśnie ze spaceru z Decathlona i wzięłam to, co widzieliście, czyli tą taką szarą, e, szarą bluzeczkę, wzięłam czarną bluzeczkę, spodnie długie szare, ale oprócz tego wzięłam sobie jeszcze ten taki kolor morski, tą bluzeczkę tylko, nie, nie brałam dołu. Bardzo się cieszę, ponieważ mam teraz taki porządny set na siłownię. Wzięłam również Krzyśkowi w sumie jeszcze bluzkę, taką e, czarną, bo on już ma w szarym kolorze, więc wzięłam jemu czarną, z takiego śliskiego materiału, więc fajnie, bo ona będzie jemu też taka, mm, taka przewiewna, breathable. Um, także tak, to w sumie tyle z takich mini zakupków. Bardzo fajnie było się przewietrzyć, mimo że zamknęli tą, tą dróżkę, to mimo wszystko bardzo fajnie było wyjść sobie na dwór, przewietrzyć się, wyjść na spacerek i akurat w sumie <laughs> powiem Wam, że jest ciemno, dlatego zapaliłam światełko. Mm, także no prawie dwie godziny w sumie, w sumie, w sumie mnie nie było. Teraz pójdę się przebrać, ponieważ no, jestem w dżinsach, także przebiorę się w coś wygodnego i no i zjem sobie. Zjem, odpocznę, porobię sobie puzelki, może później zmontuję jutrzejszy, jutrzejszy film na mój drugi kanał. I właśnie się zorientowałam, ponieważ pokazało mi, że nie mam już miejsca na karcie i właśnie usunęłam, tylko nie usunęłam to, tylko usunęłam to, co nie trzeba. Usunęłam jeden, jeden plik z jutrzejszego um, filmu na ten drugi kanał i mam nadzieję, że to był taki, którego akurat nie potrzebuję. Bardzo na to liczę, jak nie, to będę musiała po prostu go, ten kawałek dograć.
Aczkolwiek, no, mam nadzieję, że, że to nie to. Marshmallowek czeka już pod lodóweczką, wiecie co on ten, on <laughs> jak ktoś jest w kuchni, to stoi i żebra pod lodówką. To maleństwo jest wiecznie nienajedzone. Cia przyszła, tak, i maleństwo liczy, że coś dostanie, tak. A już dostało blueberries dzisiaj, dostałeś swoje poranne kulki, masz sianko, byłeś na dworzu, także pewnie tam też coś sobie w ogródku chapnąłeś. <laughs> Ale nie, jeszcze przyjdę. Może jeszcze coś wskuram, coś wyżebrę. Damy maleństwu. O, o, o. Patrzcie. <laughs> Damy mu parę blueberries. Damy ci z rączki, wiesz, bo schowała pancia. Pancia schowała naczynko. Proszę cię bardzo. Ja nie będę ci z podłogi dawać. Nie, nie, nie. Proszę, proszę. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Mhm. Spokojnie. Powoli. Tylko nad rączką, proszę. Bo czasem ci cieknie. Mm.
Krok numer jeden to zdefiniować ostatni miesiąc dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a następnie pierwsze dwa miesiące nowego roku, gdy jesteśmy jeszcze w sezonie zimowym. Abyś był ahead of the game z samym sobą już w swojej rutynie i poczyniła znaczące postępy. Jestem największym zwolennikiem wykorzystania tych, tych ostatnich miesięcy w roku do eksperymentowania, próbowania nowych rzeczy, ponieważ nie masz nic do stracenia. Jeśli popełnisz błąd, jeśli poniesiesz porażkę, jeśli upadniesz, jeśli zdasz sobie sprawę, że zamierzasz podążać ścieżką, w której, w którą, która w rzeczywistości nie jest dla ciebie przeznaczona, nie ma znaczenia. Nie ma to znaczenia, ponieważ wciąż jesteśmy w tym roku. I podczas gdy wszyscy inni tutaj zwalniają, robią sobie wolne, co, na, co nawiasem mówiąc nie jest niczym złym, ale wiem, że oglądasz mój kanał z jakiegoś powodu. Jesteś mocno zaangażowany, zaangażowana w samorozwój, co oznacza, że chcesz osiągnąć swój maksymalny potencjał.
Done and dusted.
Hejka, witajcie w niedzielę, mamy pierwszego grudnia, oficjalnie rozpoczynamy vlogmasa. Właśnie jesteśmy w drodze po choinkę. Jeżeli chodzi o Christmas Tree Farm, to powiem Wam, że nie mogłam znaleźć tej samej farmy z choinkami, co byliśmy w ostatnich latach regularnie. Jeździliśmy akurat do tej samej. Coś w tym roku nie mogłam, nie mogłam tego znaleźć, a no nie zapisałam sobie, co prawda, lokalizacji. Mm, także jedziemy teraz troszeczkę dalej, w zupełnie inne nowe miejsce, ale good vibes. Kto wie, może, może ten field będzie, będzie o wiele lepszy niż, niż tamten. Przekonamy się, <laughs> zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli chodzi o częstotliwość vlogmasów w tym roku, zresztą tak jak, tak jak w każdym roku, u mnie akurat na moim kanale jest quality over quantity, jakość ponad ilość i przy tym akurat zostanę, nie będą, nie będą to daily, daily vlogmasy, tak jak są zazwyczaj na innych kanałach. Więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania dalszej części filmu.
Złe obuwie.
Baby choinki. <laughs>
Strasznie wysoko.
A idziemy do końca, nie? Tam już są. A ta jest ładna. O, ta z tyłu też.
Ta już lepiej wygląda.
Jest ładna. Nie jest za szeroka. Nie jest za wysoko.
To się będzie sypać.
Będzie miękka bardzo, to będzie marshmallow ją jadł od spodu.
Nie wiem. No nie wiem, tak i ona jeszcze do góry pójdzie gdzieś o... O tyle. Już tą nogę. Jest ładna ta. No nie wiem, ta mi się podoba. Nie za duża, nie za mała.
Mówisz?
Podnieść z góry, żeby powiedział, że jest pięć feet, kurwa, tyle. O to gościu mierzy.
<laughs>
There you go. Mam.
Just
Choineczka zapakowana i tak w sumie rozmawiałam z Krzyśkiem, że chyba od tej pory to będziemy tutaj przyjeżdżać. Jest troszeczkę dalej, co prawda, bo jechaliśmy prawie pół godziny. Jest bardzo dużo ludzi, o wiele, o wiele większa farma, ale cenowo to wygląda o wiele lepiej. No w tym roku zapłaciliśmy czterdzieści funtów za, za Christmas tree, a nie siedemdziesiąt, no także jest, jest różnica. Jest co prawda ciutkę niższa, więc w tym roku Krzysiek raczej chyba nie będzie musiał przycinać tej choinki, więc o wiele wygodniej też, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać w domu, także ogólnie w sumie jesteśmy bardzo zadowoleni.
Christmas Day.
Christmas Day. Christmas Day.